Cześć, jestem Anka.
Cześć, jestem Paweł. Za chwilę pokażemy Wam, dlaczego wybraliśmy P W S Z.
Znajdujemy się na terenie Instytutu Gospodarki i Polityki Społecznej.
To właśnie tutaj spędzamy większość naszego czasu. Zapraszamy!
W budynkach przy ulicach Kazimierza Wielkiego i Dmochowskiego ulokowano Instytut Gospodarki i Polityki Społecznej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie. Instytut podzielony jest na trzy zakłady: pielęgniarstwa, towaroznawstwa oraz rolnictwa i rozwoju obszarów wiejskich. Ci spośród ponad pięciuset studentów tego instytutu, którzy wiążą swoją przyszłość z opieką nad zdrowiem człowieka, uczą się swojego zawodu przy ulicy Kazimierza Wielkiego. Nowoczesne i komfortowe warunki to tutaj norma.
Za tymi drzwiami znajduje się jedno z naszych laboratoriów.
Mocna strona naszego zakładu pielęgniarstwa.
Zresztą sami zobaczcie.
Jeżeli pielęgniarstwo kojarzy się z igłami i robieniem opatrunków, to jest to dobre skojarzenie. Ale adepci trudnej i szlachetnej sztuki opiekowania się potrzebującymi pomocy mają do dyspozycji cztery pracownie, w których kształcą swoje umiejętności. W pracowniach ratownictwa medycznego, technik relaksacyjnych, anatomiczno-fizjologicznej i historii pielęgniarstwa studenci mogą nie tylko pokonywać opory przed kłuciem i byciem kłutym, ale też znakomicie przygotować się do bezpośredniego ratowania życia i opieką nad osobami starszymi. W działaniach praktycznych świetnie sprawdzają się fantomy. Choć do pokłucia najczęściej trzeba podstawić własne ramię. W zakładzie pielęgniarstwa działa także ośrodek kształcenia podyplomowego pielęgniarek i położnych. Żeby zobaczyć, jak wygląda studiowanie na kierunkach rolnictwo i rozwój obszarów wiejskich oraz towaroznawstwo, przeniesiemy się teraz z naszymi przewodnikami do innej lokalizacji.
Witamy Was na ulicy Dmochowskiego, w najnowocześniejszym budynku Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie.
To właśnie tutaj na studentów czekają bogato wyposażone laboratoria, gdzie będziemy mogli sprawdzić swoją wiedzę i umiejętności.
Przyszli magistrzy rolnictwa mają tu do wyboru dwie specjalności: agroekonomia oraz ochrona i kształtowanie krajobrazu. Teorię wykłada się tutaj w dwóch aulach mogących pomieścić w sumie ponad trzysta osób oraz w stuosobowej sali wykładowej. Umiejętności praktyczne zaś mogą być rozwijane aż w ośmiu salach laboratoryjnych i dziewięciu pracowniach dydaktycznych.
Jeżeli chcesz sprawdzić jakość roślinnych surowców żywnościowych, zapraszamy do tego laboratorium.
To właśnie tutaj dowiemy się, co tak naprawdę jemy.
A to wiedza ważna i potrzebna. Ale najnowszy sprzęt i specjalistyczne urządzenia pozwalają na zdobywanie wiedzy także w poszukiwanych na rynku pracy specjalnościach. A są to: kształtowanie i ocena jakości towarów, towaroznawstwo i technologia żywności, inżynier sprzedaży, Towaroznawstwo wyrobów przemysłowych, towaroznawstwo medyczne, farmaceutyczne i kosmetyczne. Przy uczelni powstało także Polskie Towarzystwo Zielarzy i Fitoterapeutów.
Ma za zadanie skupiać wszystkich specjalistów związanych z przemysłem zielarskim, począwszy od hodowców, a skończywszy na osobach, które wprowadzają gotowy produkt ziołowy na rynek.
W dwa tysiące trzynastym roku odbyła się Międzynarodowa Konferencja Zielarzy i Fitoterapeutów. Pod okiem świetnych specjalistów studenci korzystają z pracowni zootechnicznej, hodowli roślin, produkcji roślinnej, ekonomicznej, informatycznej i zintegrowanych systemów projektowania. Do dyspozycji są też laboratoria mikrobiologiczne, opakowalnictwa, materiałoznawstwa i oceny surowców roślinnych i zwierzęcych.
Niestety w filmie nie da się ukazać tak fajnej atmosfery, jaka tu panuje.
Najlepiej przyjdźcie i przekonajcie się o tym sami.
A jeżeli chcesz zwiększyć swoje szanse na pracę po studiach, to P W S Z będzie świetnym rozwiązaniem.
Dlatego my właśnie tutaj jesteśmy.
Tak więc zapraszamy!
Zapraszamy!
Jesteśmy w Instytucie Gospodarki i Polityki Społecznej. Kształcimy tutaj w zakresie nowoczesnego rolnictwa, towaroznawstwa, pielęgniarstwa. Przyjdźcie do nas studiować, będziecie bardzo dużo wiedzieć po tych studiach o tym, jak wygląda rolnictwo dzisiaj, jak zdrowo się odżywiać, jak zbierać zioła w okolicy. Zdobędziecie wiedzę i umiejętności w zakresie pielęgniarstwa, nauczycie się pomagać ludziom. Zapraszamy na studia do nas zarówno dziewczyny, jak i chłopców. Będziecie zadowoleni, wyjdziecie, na pewno znajdziecie na, po studiach bardzo dobrą pracę. Zapraszamy.